Witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj oczywiście po prostu granie, jak już zawsze. Dobra. O! <laughs> No legendarny klejnot się trafił. Fajnie. No to sobie go zmieniam już. On jest 375, to słabiutko, ale legendarny to legendarny, no. Nie ma się co tutaj zbytnio przejmować. No więc zlecimy, tak? Zaczynamy. O, to, pięknie. Weźmiemy kaskę, bo zbieram. Dobra. Okej. Tak. Oczywiście piwka są darmowe, więc robimy wszystko, co się da. Ty się przydasz, ty się przydasz. No w ogóle na ostatnim odcinku się... Nie wiem, czy można powiedzieć, że coś się działo. Ciężko określić. Ale zakładaliśmy ogólnie nowe konto, w sensie nową postać na EU15. A kolejna postać, jaką będę zakładał, to już mogę powiedzieć, to będzie taka, żeby była pod tą nową postać oczywiście. Nie wiem, czy były już wyniki ankiety, czy nie. Chyba raczej tak, bo Neutral coś nagrywał na ten temat. Ale nie chcę tu nic mówić, więc nie jestem pewien tego. No. No i to tyle z takich informacji. No a teraz gram, ok, to zrobiłem. Co tu za... Okej. O, nie wiem już co... A to dobra, ciebie mogę. Ogólnie to tu się uda teraz pokonać tego Aquaman. O, nie uda się pokonać Głębiona. Trochę problem, ale no. Ta duży Z. Prawie na raz. Ładnie. Nie udało się niestety. Więc kolejny. W sensie konto. Dobra, tu niestety nie legendarny. Dobra. Mam tu wszystko, no mam, pięknie. No więc zaczynamy, no.
I jajko. 24 punkty, mało, mało strasznie. Aha. No nie udało mi się dać do fulla. Moja wina. O, lo, lo, lo. To se weźmiemy, to se weźmiemy, to, to i to. Okej, to fajne teraz punkty siadły. To. Aha, ja muszę nazbierać na tego. Niebieskiego. Sorki. Nie, nie uda mi się raczej. Jak teraz nie... No dobra, siadł na szczęście. To bardzo dobrze, bo jakby nie siadł, to przyznam, że mógłby być problem. Bo tyle na minus. Serio, byłoby przewalone lekko. Tu oczy... O! Okej, to akurat mi się podoba. Tak. Siądziesz, musisz siąść. No właśnie. Tu nie mam co do karmienia. Więc rozwalamy pięknie. W ogóle ile ja mam tych jedzonek, o Boże. Ja nie umiem cały czas tu na niego się załapać, tu spróbuję nim przejść. Na tak to tu w ogóle nie umiem, nie jestem w stanie nawet blisko. Nie, chyba że... No właśnie. To nie siedzi, no. Taka prawda. Więc zakręcimy sobie. Zaatakujemy, spróbujemy tutaj. Akurat się udało. I ostatnie konto. No właśnie, ogólnie będzie już czwarte konto, czyli od przyszłego piątku. To ogólnie już będą odcinki tak, że będą po dwa konta i to zależy. Będę albo robił Mewing, prawdopodobnie będę robił, no, będę robił Mewing Masterów na jednym i małych na drugim. Ale to jeszcze nie. Do tego jeszcze musi trochę minąć. Znaczy no, aż do piątku, ale to naprawdę nie jest długo. Kurde, nie chciałem tego brać. Okej, 44, bardzo dobrze.
Skrzyneczka, co z niej siądzie? No okej, rzeczy. To, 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 to i teraz dużo ogólnie punkcików siądzie ładnie. 51. O to chodzi. Bierzemy papier, papier, szkieleton, papier, pięknie. No, znaczy dzisiaj, znaczy no, teraz to jest taki odcinek stricte o awkę, ale no, to już jest też mniejsza sprawa. Okej. I ogólnie co ja mam do powiedzenia? No to jest taki odcinek właśnie tylko ze względu na to, że jest to awka. Teraz odcinki prawdopodobnie, jestem w stanie już powiedzieć, że dopiero będą, jak już startnie nowy serwer, wtedy pójdzie jeden odcinek raczej stricte o właśnie tym nowym serwie. I oprócz tego, czy coś jeszcze? No raczej nie. Okej, no więc tu już też praktycznie wszystko. O. Zasia mogę pokarmić. Tu jeszcze nie mam co do karmienia. Tu full, tu full. Czyli... Słabo poszło. Dobrze, no to ja wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.